Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Bogusia Boogie Adryan. Ostatnim razem, to było chwilę temu, e, uciął mi się brzydko, tak hardkorowo, w połowie filmu e, wideo o dlaczego warto tańczyć z osobami początkującymi. Teraz uwaga, chciałabym oczywiście nawiązać najpierw do tego nagrania, zanim zacznę nagrywać kolejne. Teraz tak, nie chciałabym powtarzać tego, co było w poprzednim wideo. Jeśli tam się zdarza jakieś poszczególne, pojedyncze, e, powiedzmy zdania, no to mam nadzieję, że to jakby przyjmiecie na klatę tak samo jak ja. <laughs> Ale docelowo dlaczego warto tańczyć, moi drodzy, z tymi początkującymi? Bo oni są naszą przyszłością, jakby nie patrzeć. Czasami jest tak, że mamy swój cel, w którym chcemy ewidentnie nauczyć się tańczyć. Czasami mamy w życiu takie sytuacje, gdzie będziemy niestety musieli to w jakiś sposób przerwać. Na dłużej, na stałe, może nawet na zawsze, kto wie, nie? Pojawi się rodzina, pojawi się na przykład jakiś, um, jakiś może brak zdrowia też w pewnym sensie, tak? Ja też o tym często nagrywam, że warto jest mierzyć siły na zamiary, warto jest też dbać o siebie, starać się wysypiać albo gdzieś tam obserwować, co nie działa i tak dalej, żeby po prostu być zadowolonym, szczęśliwym, żeby to nie było nic na siłę. Żeby nie było, ja też lubię pracować. Lubię Was uczyć, lubię tańczyć, ym, lubię dla Was tworzyć, to jak to te wszystkie filmy, wiecie, nie nagrywają się w pięć minut, bo trwają na przykład ileś dziesiąt minut, więc tyle czasu siłą rzeczy muszę na pewno na nie poświęcić, plus oczywiście zrobić jakąś ewentualną obróbkę, albo po prostu, wiecie, stworzyć dla Was fajną tapetę ciekawą, żebyście wiedzieli, co tam jest, opis i tak dalej, i tak dalej. No i zwykle tych filmów powstaje po prostu więcej. Przygotować się na zajęcia i tak dalej. I teraz, no właśnie, wracając do tematu, moi drodzy. Super by było, gdybyśmy docenili te osoby. One mają naprawdę bardzo dużo stresu z tym, żeby chociażby, wiecie, odważyć się, żeby przyjść. Co rozmawiam z osobami, powiedzmy, na poziomie P dwa, P trzy, P cztery, to już wiadomo, to P i cyferka to jest pojęcie względne, dla każdego to troszkę co innego oznacza. Niemniej jednak P oznacza jako początkujący, czyli te osoby, które stosunkowo wciąż są osobami, które gdzieś tam kilka tygodni, może miesięcy temu zaczęły i dopiero uczą się, wiecie, ogarniać tą przestrzeń, ogarniać drugą osobę, muzykę, też może trochę bardziej swoje ciało i tak dalej. Jeszcze nie są może takie płynne w tym wszystkim, tak jakbyśmy często niestety oczekiwali od siebie, od tej drugiej osoby, zwłaszcza na imprezach. No właśnie. W nich jest nadzieja, moi drodzy. Nawet jeśli mu nie idzie, albo jej nie idzie, nie do końca rozumie, nie musisz dawać do zrozumienia, że poszło coś nie tak. Fajnie było, gdybyśmy nie zapominali o tym, że my sami zaczynaliśmy i sami potrzebowaliśmy wsparcia. O tym było na pewno w dawnym, w tym poprzednim wideo.
Że docelowo idąc do pracy też liczymy na to, że nas miło przyjmą, że nie będziemy się stresować, a i tak zwróćcie uwagę, moi drodzy, że się stresujemy. Więc doceńcie proszę to, że jest coraz więcej ludzi, którzy są e, otwarci na na przykład nową pasję, na to, żeby trochę o siebie zadbać, mm, że też docelowo bardzo im zależy na tym, żeby mieć wsparcie, bo każdy tego wsparcia potrzebuje. Hmm? No właśnie. Jestem ciekawa, co o tym sądzisz. Czy Ty, mój drogi, moja droga, jak zaczynałeś, albo może dopiero zaczynasz, nie? Bo teraz nie chciałabym, żeby to wideo gdzieś tam Ciebie zniechęciło do tego, żeby uczyć się tańczyć, umówmy się. Ale z drugiej strony pomyśl sobie tak totalnie realistycznie. Znajdziesz wiele osób w różnych miejscach, w sensie o co mi chodzi, to może bardziej składnie powiem. Mniej lub bardziej przyjemne osoby znajdziesz. Tak samo w aptece, w urzędzie, w szkole, w jakimś korpo, tak, na nauce tańca, podczas jakiegoś maratonu, czyli tam biegania, tak, i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że po prostu wszyscy jakby się przeplatamy, można powiedzieć, tak? I tu znajdziesz ciekawe, przyjemne osoby i tu znajdziesz też te, które na przykład czasami są nie do końca miłe, nie do końca wyrozumiałe, może trochę niecierpliwe, może gdzieś tam coś tam im nie wyszło w życiu, albo w ciągu dnia, w pracy, tak, z drugą połówką, albo jej nie mają i to jest ten powód. Tak czy inaczej chciałabym, moi drodzy, żebyśmy łapali się na momenty, w momentach, tak, w których nie jesteśmy uprzejmi dla kogoś. Żebyśmy sami się zastanawiali, co wpływa na to, że ja się tak zachowuję. Dlaczego tak bardzo potrzebuję, żeby ta osoba mnie poprowadziła inaczej na przykład, nie? I teraz co mi by to dało, że ta osoba mnie poprowadzi inaczej? Jakby nie może, znaczy nie możemy. Wydaje mi się, że trochę nie do końca fair jest mieć oczekiwania względem drugiej osoby, bo jej na przykład nie znamy, albo bo wiemy lub nie wiemy, że się uczy, bo może jeszcze nie zdążyliśmy jej poznać, a już ją w jakiś sposób oceniamy, na przykład spojrzeniem, że na przykład źle się na nią spojrzy, albo się zaśmieje pod, pod, yy, pod nosem, nie? Po co ci to? Co ci to daje? Pokazuje o tobie, mój drogi, moja droga, jaką jesteś osobą, jakby nie patrzeć, tak? Jak podchodzisz do tego. Jeśli chcesz, żeby ktoś się dobrze, yy, jeśli chcesz, żeby ktoś dobrze tańczył, to daj mu się uczyć, popełniać błędy. Tak samo jak, mam nadzieję, dają też tobie. A jeśli tobie nie dają i tego tobie brakuje, to tym bardziej zacznij od siebie. Tym bardziej zacznij od siebie pod kątem tego, że skoro tobie na przykład ktoś wiele razy zwraca uwagę, tak jest źle, tak jest źle i pragnąłeś, pragnęłaś tego, żeby ktoś cię docenił w końcu, to może pokaż, że się da. Pokaż, że się da, pokaż, czego oczekujesz sam, sama swoją postawą. No właśnie, ciężko jest się nauczyć tańczyć, jeśli się nie praktykuje. Chodząc na imprezy, myślę, że wielu z nas ma lub miało jakiś taki dyskomfort z tym związany, bo jest różna muzyka, bo może jej nie znam, bo są osoby, których w ogóle totalnie nie kojarzę, jakby nie patrzeć. Albo są moi znajomi, którzy w jakiś sposób wiedzą, jak tańczę, albo mają jakieś oczekiwania i ja już tutaj nakładam sobie taką presję, słuchajcie, Mówię też jakby pod kątem Ciebie, mam nadzieję, nie? Że mnie zrozumiesz, że być może kiedykolwiek miałeś albo miałaś taką sytuację, a może nie miałeś, nie miałaś i dlatego tego nie rozumiesz. Ale my sami sobie nakładamy presję tutaj, jak sobie wymyślimy, kurde, nie umiem tańczyć, nie wiem, gdzie jest raz, albo wiem, gdzie jest raz, czasami mi się myli, albo dobra, wiem, gdzie jest raz, umiem jako tako sobie zatańczyć, ale nie ruszam się tak giętko. I od razu wchodzą, słuchajcie, miliony myśli. I po co Ci to? Im bardziej siebie dołujemy, im bardziej pokazujemy, że się tutaj na przykład nie nadajemy na tych imprezach, albo broń Boże jeszcze na tych zajęciach. Jak mówisz, po co przyszedłeś na ten poziom? No kurde, idziemy na kurs tańca, żeby się nauczyć, nie? Jeśli ktoś idzie na pierwsze zajęcia, idzie na przykład na poziom trzeci, czwarty, o to fakt, subtelnie fajnie byłoby dać komuś znak, że wiesz co, my to jesteśmy po kilku miesiącach, byliśmy na na przykład, nie wiem, pięćdziesięciu godzinach, to jest pięćdziesiąta pierwsza, jeśli to jest Twoja pierwsza, czy jedna z niewielu, to fajnie by było, gdybyś się cofnął, cofnęła na poziom niżej na przykład, no bo siłą rzeczy po prostu masz nieprzerobione tematy, nie? Ale na imprezie mm, i tak będziemy czuć wielki dyskomfort. Nie wiem, jak Wy do tego podchodzicie. Ja już szczerze mówiąc aż tak dobrze nie pamiętam, nie chcę Was okłamać swoją drogą, bo też do końca nie pamiętam, jak to było. Wiem, że na pewno też były stresy, wiem, że też myślałam o tym, że sama się oceniam, albo że ktoś mnie ocenia, albo porównuję się, nie daj Boże, a to też się wkrada siłą rzeczy. Jak widzę, że jakaś laseczka, kurczę, tam wywija, gnie się, wygina i nie wiadomo co jeszcze, ale tam jestem drewniana, no to siłą rzeczy też mam, wiecie, swoje odczucia. A dostać jeszcze od kogoś headshota, że, że po co ty tutaj robisz, w ogóle wróć, jak się nauczysz tańczyć? Pff, nie czaję tego. Proszę Was, moi drodzy, nie zabijajcie socjalu. Nie zabijajcie tych wszystkich ludzi, którzy odważyli się i dla wielu z nas, żeby nie powiedzieć, że prawie wszystkich, to jest naprawdę wielki krok w tym, żeby popełniać błędy, żeby się uczyć, żeby czasami nie wejść na raz na przykład, albo czasami nie zrobić akcentu na tych imprezach, nie? Poprowadzić czasami niestety trochę może lżej, albo trochę bardziej zdecydowanie, ale dać też konstruktywny feedback. No bo wiesz, z tobą ktoś tańczył, ale przed tobą być może ktoś jeszcze z kimś innym tańczył, ta osoba była bardziej, wiecie, oporna. Albo wręcz przeciwnie, to jest pierwszy taniec i dopiero się wyczuwa. Umówmy się, zanim zaczniesz tańczyć, masz rozgrzewkę. Nie zawsze masz opcję pójść na zajęcia wcześniej, a pójdziesz sobie na imprezę, bo praca, bo coś tam. Hello, nie trzeba się spowiadać, nie? I teraz spróbuj być tak bardziej trochę wyrozumiałym dla tej drugiej osoby. Naprawdę będzie nam w życiu trochę łatwiej, trochę przyjemniej, trochę lepiej, jeśli weźmiemy się w garść, moi drodzy, czasami zaciśniemy zęby, ugryziemy się w, w język, tak, to jakoś tak to się mówi, yy, albo po prostu otworzymy swoją serce, ser, swoje serce i empatię, otworzymy, wiecie, się na drugą osobę. Jeśli bardzo się boisz o swoje zdrowie jakkolwiek, to zawsze możesz podziękować, ale nie musisz wybijać tej drugiej osobie z szpili w, w dupsko albo w plecy, albo jeszcze gdzieś indziej, jak wolisz, nie? Co, co każde zna określenia, to troszkę inaczej one wyglądają, nie?
Także proszę Ciebie, masz zawsze wybór. I teraz jak potraktujesz drugą osobę? Siłą rzeczy kiedyś tam, w różnej sytuacji, to wróci do Ciebie. Tak myślę. Jedna osoba się Ci zwróci uwagę, że to jest trochę nietaktowne, może trochę niemiłe, może w taki sposób aż nie trzeba byłoby tego mówić, bo myślę, że osoby początkujące siłą rzeczy mają jakąś, jakieś wyobrażenie, że jeszcze wiele rzeczy nie potrafią, nie? Ale zwróć uwagę, przychodzi taka osoba początkująca na zajęcia i instruktorzy mówią, słuchajcie, praktyka jest najważniejsza. Myślę, że też o tym słyszałeś nieraz, czy słyszałaś. Chodźcie na praktisy, próbujcie tańczyć z różnymi osobami, nie bójcie się. Te osoby tańczą, okej, ale one myślę, że są też w dużej mierze, wiecie, empatyczne i takie do ludzi, nie? Jakby to powiedzieć. Więc jeśli ta osoba usłyszy, już weźmie się w garść, już, wiecie, zaplanuje, przemyśli pięćset razy, nie? Co będzie robić na tej imprezie, może czy jakąś, czy wiecie, eksperymentować, czy może lepiej właśnie nie, może lepiej zrobić tylko bazę. Wiecie, dla Was jest na przykład mało, mało atrakcyjny taniec, bo ta osoba robi bazę, a może dlatego robi bazę, tak? Czyli te najprostsze elementy, żeby Wam nie zrobić po prostu krzywdy, a Ty dąsasz się, kręcisz nosem, albo ona nie poszła tak, jakbym chciał, albo czemu on mnie tak, nie wiem, nawet nie potrafi mnie przestawić na nogę, bo może właśnie się boi, że zrobi Ci krzywdę i dba dzięki temu o to, o Ciebie. Hmm? Czyli czasami zwróć uwagę, że jak ta osoba nie będzie robić wielu rzeczy, to może właśnie z tego względu, że nie czuje się pewna, dba o Ciebie, jakby nie patrzeć, troszczy się o Twoje zdrowie i nie chce Ci zrobić krzywdy, kosztem tego, żeby Ci może mogła zaimponować. Hmm? Bardzo proszę to przemyśleć. Bardzo proszę to przemyśleć. I tak samo oczywiście w drugą stronę, że jeśli ta osoba tam walczy o życie jakkolwiek, nie? Fakt nie jest Ci do końca na przykład wygodnie, bo może za dużo rzeczy robi, ale walczy, żeby Ci zaimponować, bo może trafiła w ten kurde głupi akcent. Jeden, jeden, drugi, trzeci. Może nie głupi, ale wiecie o co chodzi. No trafiła, udało jej się, ale zrobiła to może trochę za mocno, albo trochę za lekko, albo trochę za późno. O matko, straszne, nie? Że trochę za późno. I co? I co się stało, że za późno? No nic. Następnym razem będzie miała feedback sama dla cie-, dla siebie, jeśli w ferworze tych wszystkich emocji, bo wiecie, ogólnie ogarnęła, że jest um, za późno, za wcześnie, za mocno, za lekko, bo czasami, wiecie, jest to taki szok, jak się tańczy z inną osobą, może bardzo atrakcyjną, może dużo lepszą od Ciebie, może trochę właśnie słabszą od Ciebie i też się boi, że się nie zrozumiemy w tym tańcu, że może nawet to do, do tej osoby nie dotrze. Albo właśnie dotrze i ma z tyłu głowy to kurde, to nie było w tym momencie, albo za lekko, za mocno, kurde. To nie wiem, czy się uśmiechnąć, czy lepiej, wiecie, być dalej sfokusowanym, patrzeć gdzieś w ziemię, do góry, może na salę, żeby złapać e, inspirację. My nie mamy pojęcia, co się dzieje w tych głowach tych ludzi, słuchajcie.
Bo skąd masz mieć pojęcie? Możesz się tylko domyśleć. To, co czujesz, to odbierasz, tak? Czyli zdarzenie, reakcja, wynik. Mówiąc wprost, na zdarzenie nie masz za bardzo wpływu. Na Twoją reakcję, no sorry, sorry, ale masz, masz jakby wpływ. Czy się zdenerwujesz, wpadniesz w ten szał, czy powiesz, dobra, to mi się nie podobało, ale mogę się opamiętać, mogę się zatrzymać na chwilkę, bo może to nie, te emocje nie są potrzebne, może mi nie służą, nie? No i wynik względem tego, jak się zachowasz w danej sytuacji, czy Ci coś odpowiada, czy nie, wynik będzie jakiś. Albo pozytywny, albo neutralny, albo negatywny, nie? Pytanie, czy za wszelką cenę musimy coś komuś udowadniać. Albo pokazać, że jesteśmy lepsi, albo że tańczymy więcej, albo że wiemy więcej, albo że powinieneś wrócić, jak nauczysz się tańczyć. Bo takie opcje też słyszałam. Albo ja to bym wolał, żebyś ty nigdy już więcej tutaj nie wracał. I teraz, matko, jakbyś taki komunikat dostał od tej osoby. Myślę, że z przyjemnością poszedłbyś na pięćset godzin dalej. Z wielkim bananem na ustach. Obawiam się, że nie. To teraz, czy naprawdę fajne jest dawanie komuś takiego feedbacku? Co on daje? Albo a propos naszego wyglądu. Ktoś może być bardziej, mniej pewny siebie, ubierze się w jakiś sposób. Ta osoba początkująca na przykład jeszcze nie wie, jak, w jaki sposób najlepiej się ubrać. I dostanie feedback, że u, tutaj to by powinno trochę zejść tych kilogramów. U, tutaj widzę, że dobrze jesz. Po co ci ten feedback? Ta osoba może walczy od jakiegoś czasu, żeby w jakiś sposób, wiecie, poczuć się ze sobą jakkolwiek dobrze. Założyć coś innego, widzieć inne koleżanki, kolegów, tak? Bo to nie mówię, że to muszą być tylko kobiety, nie? Którzy w jakiś sposób już mają ogarniętych siebie pod kątem wizualnym, może trochę też emocjonalnym, mentalnym, jakkolwiek. A ta osoba jeszcze nie i próbuje się na nich wzorować i słyszy takiego, te, taki, kurczę, wiecie, strzał, nie? Że po co na przykład tak się ubrałeś, albo jak ty wyglądasz. I teraz ta osoba myśli, no tak, no tak, no tak, no jak ja wyglądam, no jak ja wyglądam. No normalnie, jak masz wyglądasz, no hello. To, że komuś się to nie podoba, to, że tobie się nie podoba, jak ta druga osoba wygląda, nie musisz tego komentować. I uwaga, komentarz czasami też mamy w swoich, e, swojej twarzy. Nie? Albo takie, po co ci to? Co ci to daje? Czasami oczywiście nie kontrolujemy twarzy, jestem w stanie w to uwierzyć, sama też mam dosyć e, aktywną e, twarz, też wiadomo, ręce trochę chodzą, ale docelowo jak widzę, że ktoś się stara, nie, to też teraz tym się emocjonuję co nie, co nieco, jakby nie patrzeć, bo to jest dla mnie ważne, często do mnie to wraca od moich kursantów i oni często nie chodzą dzięki temu na imprezy. A potem się dziwicie, dlaczego tak mało osób poszło, nie wiem, na Dos Mundos na przykład, albo na Baciamore, albo na Practice do Salsa Libre. Dlaczego tak mało osób jest? O, wszyscy nawiali, o, pewnie gdzieś indziej jest impreza, o, może coś tam. Nie, a może dlatego, że po prostu dałeś komuś headshot i ta osoba stwierdziła, że po prostu się nie nadaje. A razem z tą osobą na przykład ktoś powiedział to komuś innemu i ta osoba mówi, matko, jak, jak mogłeś to usłyszeć? Dobra, to ja też nie idę, ale lipa. A potem idzie w eter i wiecie, pole.
Nie? I wszyscy o tym wiedzą i ta, tamte osoby też mówią, ty to może ja też nie pójdę, bo wcale nie chcę tego słyszeć, albo nie chcę mieć takiej reakcji, albo boję się, że ja też takie coś usłyszę i może lepiej nie pójdę. Potem to ci, te osoby się nie uczą, więc nie, nie praktykują, więc się nie uczą, a potem nie tańczą dobrze. Dlaczego? Bo może kiedyś usłyszały od ciebie, od twojej koleżanki, albo to, że się z nich naśmiewasz, albo to, że w nich nie wierzysz i tak dalej. I już nie wrócą na te zajęcia. A potem się dziwisz, że nie masz z kim tańczyć, nie? Także poproszę Was, moi drodzy, dzisiaj o takie trochę zrozumienie, może takie, wiecie, ogarnięcie się wprost mówiąc, nie? Bo ja życzę wszystkim bardzo dobrze. Możecie wierzyć lub nie, ale to jakby nie o to chodzi, żebyście teraz oceniali. To jest wasza subiektywna ocena. Opinia, ocena, jak zwał, tak zwał. Życzę każdemu jak najlepiej. Sama też jestem dość, dość, też jestem szczęśliwa, jeśli chodzi o i zadowolona ze swoich takich wyników tanecznych. I uwaga, te wyniki są inne. Nie, wiecie, nigdy nie wygrałam żadnego konkursu i teraz można powiedzieć, serio? I ty uczysz tańczyć, jak nie masz konkursu? Ale tak sobie myślę, no dobra, ale to nie był mój cel. Moim celem była nauka ludzi tańca, nauka siebie, ciągły rozwój, tak? Teraz na przykład pod kątem mentalnym od iluś miesięcy, tak? Od zeszłego roku. I dla mnie to jest ważniejsze niż to, że będę miała na przykład medal. A kiedyś też, jakby wiecie, wkręciłam się w ten tryb, że wszyscy chodzą na konkursy, że jak nie masz żadnego medalu, nie wygrałeś jakiegoś competition, to już jesteś nikim. Może nikim to jest dość mocne, wiecie, określenie, ale docelowo był dół jak stąd do, nie wiem, to jest Warszawa, nie? Stąd do Krakowa, do Berlina, wiecie o co chodzi, daleko w każdym bądź razie. Dół był wielki. I teraz pytanie, ja się złapałam w pewnym momencie, czy to jest mi potrzebne? Czy to jest mi potrzebne, żebym ja naprawdę wygrała ten konkurs? Ja w sumie jakoś specjalnie nie lubię tańczyć w obcasach. Raz, że bolą mnie kolana, dwa, że bolą mnie kręgosłup. To tak feedback już teraz dla Was, żebyście też pomyśleli. Nie tylko o tych początkujących, ale teraz o tych celach, co sprawia, że my czasami źle odbieramy drugą osobę albo narzucamy mniej lub bardziej świadomie tej drugiej osobie, niezależnie czy jest początkująca, średnio zaawansowana teraz, czy nawet zaawansowana, że coś powinna robić. Nie? Nigdy nie wygrałam konkursu. Przystępowałam do kilku różnych. Docelowo złapałam się w pewnym momencie, że ja nawet dobrze tego nie ćwiczę, nie ćwiczę tego pod konkurs. Nie ćwiczę tego, żeby, wiecie, być perfekcyjna aż do na raz, na pięć i tak dalej. Nie jest mi to potrzebne. W pewnym momencie zauważyłam, że przecież ja większość życia uczyłam się improwizacji. To teraz jakby improwizacja to jest coś, co się tworzy tu i teraz, w tym momencie, w tej chwili, sama albo z drugą osobą, z muzyką i tak dalej. Przeżywamy to razem. Nie, żeby ktoś się gapił na to i podziwiał. Oczywiście, jeśli podziwia, no to miło, nie? Ale docelowo to nie jest, wiecie, jakby intencja. I teraz, no właśnie, A idąc na przykład na konkurs, no to raczej tam fajnie jest mieć wszystko, tak wiecie, no tip-top, elegancko, wypre- precy- precyzyjne, nie? Takie bardzo ładne. Nie mówię, że w socjalu nie jest bardzo ładne, ale docelowo po prostu są to inne zasady tym kierują, tak? No, inne zasady tym kierują, może tak powiedzmy. Więc jakby konkurs nie jest dla, dla mnie osobiście ważny. Dla mnie sukcesem jest, są, jest masa innych elementów. To, że prowadziłam zajęcia z większością instruktorów, których się uczyłam, że jakby zauważyli we mnie ten potencjał, że mieli ochotę, zaproponowali mi to i tak dalej. I wiele, wiele innych sukcesów, które mam. I teraz sobie pomyślicie, jestem ciekawa w ogóle, jak o tym myślicie. Czy to jest mimo wszystko taki z tyłu głowy, że kurde, wszyscy idą na ten konkurs, jak nie wygrałaś, to jednak sorry, ale... Mm? Czy na zasadzie, no dobra, no to w sumie może nie wszyscy muszą mieć ten sam cel, że muszę tańczyć perfekcyjnie, że wszyscy muszą mnie podziwiać, że wszyscy muszą, wiecie, mi tam klaskać, nagrywać mnie, wzdychać i tak dalej. Może to naprawdę nie wszyscy potrzebują mieć ten cel. I teraz jeśli masz z tyłu głowy to, że obserwujesz te wielkie gwiazdy, które są przewspaniałe, mają fenomenalne, fenomenalne wyniki, o może tak to nazwijmy i tak dalej, i bardzo przyjemnie się na nie patrzy, to czy przypadkiem nie wpadłeś w taką, w taki bieg myśli, taki, takiego, wiecie, fokus na to, że teraz ja też tak potrzebuję, ja też tak muszę, bo oni tak mają, więc jeśli tak nie będę potrafił, nie będę pod-, podobny, nie będę się uczyć od tych osób, czy nie wiadomo co jeszcze, to może, nie wiem, ten taniec nie jest taki fajny. Tylko pytanie, czy on tak musi wyglądać. To jest jedyna droga, że ty musisz tańczyć tak dobrze. Gdy już wpadamy czasami w taką, w taki bieg, nie wiem, czy to można tak powiedzieć, to często nie, nie wymagamy tylko od siebie właśnie, tylko wymagamy też to od innych, że inni będą mieli podobne podejście, że będą się podobnie starać i tak dalej, i tak dalej. I tutaj oczywiście koło się zapętla, tak? Tak się mówi? Koło się zapętla? Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Zapętla się, tak? Czyli wracamy do punktu wyjścia. No i oczywiście obrywają też ci biedni początkujący, którzy dopiero zaczynają, może jeszcze nie mają swojego celu, ale chcą być po prostu szczęśliwi, mieć fajną zajawkę, dbać o siebie, poznać nowych ludzi i liczą na to, że tak jak większość osób mówi, że są pozytywne, tak fajnie, żeby też mieli takie odczucie, a nie żeby się zderzyli ze ścianą, bo wszystko zależy od nas, moi drodzy. Jak traktujesz drugą osobę, tak stety lub nie, prędzej czy później będzie tra- będą traktować też ciebie. Także ja Wam życzę tego, żebyście uczyli się tańczyć świadomie, żebyście wybierali sobie swoje własne cele, swoje własne, nie otoczenia, bo wszyscy idą na konkurs, albo wszyscy idą na socjal, albo wszyscy idą, nie wiem, na zajęcia do tej szkoły, do, do tych instruktorów i tak dalej. Tylko żebyście zauważyli, co, na, co Wam się podoba Nie? Zobaczyli, kto może Wam zaproponować jakąś e, formę nauki, którą reprezentuje, tak? Która jest kompatybilna z Waszym celem, powiedzmy, i do tych ludzi właśnie chodzić. Niezależnie, czy tam chodzą wszyscy, czy tam chodzą pojedyncze osoby i tak dalej, nie? Czy oni są znani, czy nieznani. Czyli zauważ, mój drogi, jaki masz cel. I uwaga, ten cel nie musi być wszystkich celem, może być tylko Twoim. Nie? Ja tak poszłam troszkę, mm, teraz odbiegłam delikatnie od tematu, ale to też jest, wbrew pozorom, to jest bardzo blisko siebie, te, te kilka tematów są bardzo blisko, nie? Jedno wynika często z drugiego. Czyli jeśli masz oczekiwania, ktoś źle tańczy, powinien lepiej, dlaczego tutaj się pojawia i tak dalej, to to jest Twoje, a nie musi być tej osoby. I każdy, dosłownie każdy, jeśli oczywiście zachowuje się odpowiednio, nie nadużywa żadnej jakby przestrzeni, tak, dystansu, jakiejś takiej, wiesz, wiecie, wartości i tak dalej, i tak dalej, każdy może wejść na practice, każdy może wejść na imprezę. Jeśli nie robi komuś krzywdy, tak, jeśli zachowuje odpowiednio i tak dalej, i tak dalej, to każdy. Niezależnie, czy jest osobą początkującą, czy jest osobą średnio zaawansowaną, czy pierwszy raz w życiu widzi ten taniec, czy ostatni, mam nadzieję, że nie. Każdy. Czyli nie podcinaj po prostu, krótko mówiąc, skrzydeł innym. Doceń to, że się uczą. Doceń, że chcą, że się starają. Nie od razu Rzym zbudowano, moi drodzy. Chyba na początku się przedstawiłam. <laughs> Tak sobie teraz myślę. Chyba tak. Ale to nie ma znaczenia, moi drodzy. Chyba. <laughs> Troszkę ma, no dobra. Wszystko zawsze jest w każdym, pod każdym filmikiem zawsze jest opis z aktualnymi informacjami. Jeśli mielibyście ochotę przyjść do mnie na przykład na zajęcia, które prowadzę, to Was serdecznie zapraszam. Najłatwiej mnie znaleźć na Facebooku Bogusia Boogie Adryan. Oczywiście na YouTubie, w tych wszystkich film, film, filmach wszystko jest zawsze opisane. E, napisałam e-booka, słuchajcie, moi drodzy. Tak. Wcześniej cały czas mówiłam w każdym filmie, tak, jeszcze się tworzy, jeszcze się tworzy e, i tak dalej, żeby była ta wartość taka konkretna i tak dalej. Mm, już go mam. Ucz się tańczyć świadomie, baw się tańcem. Jest to e-book, którego, na którym skupiłam się o mentalnej stronie tańca. Tak. Podjęliśmy temat mentalny w tańcu. Czyli nie tylko to, jak wykonać jakiś ruch, albo co jest moją bazą, chociaż o bazie, czyli oddech i tak dalej, kroki, te wszystkie podstawowe elementy były też zawarte, są w sumie, można tak powiedzieć, ale również o tym, co zrobić, jeśli ktoś tańczy od Ciebie lepiej. Co zrobić, jeśli nie jesteś zadowolony ze swoich wyników. I tak dalej, i tak dalej. Jaki wpływ ma na Ciebie Twoje otoczenie, jak w ogóle sprawdzić, czy jesteś zadowolony i dlaczego nie masz wyników. Tak, jak dobrać dla siebie, dla siebie instruktora. Jest tam ponad dwadzieścia zadań. Są też challenge, są też wskazówki, mnóstwo, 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 więc tą, tego e-booka czyta się bardzo szybko, wbrew pozorom, ma osiemdziesiąt stron.
No tam oczywiście też grafiki, żeby było też przyjemniej troszkę, nie? I tak dalej. Model rozwoju, tak, też opisałam, żebyśmy byli świadomi, dlaczego czasami coś zajmuje nam trochę więcej czasu, czasami szybciej nam coś wchodzi, od czego to zależy, jak możemy przyspieszyć swój rozwój i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę oczywiście tutaj spoilerować swojego e-booka, ale każdemu, kto mm, poważnie podchodzi do tańca, albo poświęca już jakieś godziny w tańcu, to naprawdę zachęcam, żeby sobie takiego e-booka nabyć. Raz, nie ma takiego e-booka na rynku jakkolwiek. Dwa, nikt nie mówi o mentalnej stronie za bardzo tańca, przynajmniej do mnie to jeszcze nie dotarło. Jak będziesz oglądać, to oczywiście może się okazać, że już gdzieś ktoś tworzy podobne treści. Z drugiej strony bez sensu dublować, uważam, ale to już jakby nie będę tego jakby mm, komentować, bo to nie jest jakby w mojej gestii. No i po trzy, że po prostu nie będziesz tracić ani hajsu, ani czasu. Nie? Jeśli przeczytasz, zrobisz zadania i uwaga, najważniejsze, wdrożysz je stopniowo. Tak, samo przeczytanie nigdy nie daje efektów, niezależnie jaką książkę masz, ale jeśli już wdrażasz i sprawdzasz, czy to u Ciebie działa, tak systematycznie, skrupulatnie, nie że raz i odpuszczam, tylko raz i robię sobie jakiś taki, taki pewnego rodzaju nawyk i testujesz, no to tak w sumie dochodzą wszyscy do sukcesu, jak robią skrupulatnie, codziennie, systematycznie, malutkie kroczki i tak dalej, i tak dalej. Bardzo mi miło, że zostałeś, zostałaś ze mną do końca tego wideo. Zapraszam Cię na zajęcia, tak jak wspomniałam. Jeśli masz ochotę, to zapraszam Cię na mojego YouTube'a właśnie, na następne filmiki, na Facebooka, na Instagrama, na Spotify'a, na TikToka, gdzie chcesz. Nie? W zależności, czy wolisz słuchać, czytać, odtwarzać i miksować sobie wszystkie treści. Widzicie, już jak zwykle mnie nosi, więc muszę iść potańczyć. <laughs> No, także wszystkiego dobrego i do zatańczenia. Trzymam za nas kciuki.